A czy dzisiaj polityka wartości może być jeszcze skuteczna i próba rozgrywania autorytarnych i totalitarnych reżimów przy pomocy właśnie praw człowieka, tak jak to było u schyłku Związku Radzieckiego? I czy w ogóle sam dyskurs i właśnie postawienie na tematy praworządności, praw człowieka może doprowadzić do upadku przeciwnika?
Związek Radziecki też się nie rozpadł z powodu dyskursu o wartościach. Związek Radziecki rozpadł się dlatego, że w zbrojnym, ale nie kinetycznym układzie sił płynnym w czasie zimnej wojny nie był w stanie dotrzymać kroku Stanom Zjednoczonym w modernizacji wojskowej, technologicznej, zapoczątkowanej zwłaszcza przez Reagana, i miał ogromne problemy finansowe i peryferia nie chciała uczestniczyć w tym i zaczęło odpadać. To nie solidarność, nie wartości, tylko to wygrało wojnę dla Ameryki i dla Zachodu, zimną z Związkiem Sowieckim. Teraz argumenty wartości na pewno pomogą w mobilizacji pasji tak zwanej clausewitzowskiej społeczeństw Zachodu do stania się do rywalizacji z Chinami, bo społeczeństwa Zachodu na poziomie tym masowym są przyzwyczajone do to dobrze może, do tych wolności, do praw człowieka i to ja nie mówię tego oczywiście negatywnie. W związku z tym bardzo łatwo będzie wytłumaczyć obywatelom Zachodu, że Chińczycy są niedobrzy, nie mają praw człowieka, gnębią Ujgurów, w związku z tym nie handlujemy z nimi, bo mamy nową zimną wojnę. W związku z tym drożej wydajecie na ubrania, też znowu jesteście krawcami, szewcami i tak dalej, bo musimy mieć własne łańcuchy dostaw. I więc jak gdyby te wartości są argumentacją do tego. Ale to zawsze jest, gdy pojawia się walka o sprawczość i wojna w szerokim rozumieniu tego słowa, nawet jeżeli jeszcze nie strzelamy przy pomocy prochu, to zawsze jest odczłowieczanie drugiego człowieka. Pojawiają się takie argumenty. Tak samo było w II wojnie światowej. Był wujaszek Joe, wspaniała kultura rosyjska, ruski kawior, bliny, wspaniała literatura, pieśni, poezja rosyjska, tak. No i byli Niemcy, prawda? Okropni, straszni Hunowie. Tak, w pierwszej wojnie to samo. A wcześniej, jak gdy Rosja groziła potędze Wielkiej Brytanii, no to była wyśmiewana. To jest Żeby proszę mnie dobrze zrozumieć, to pokazuje pewną, no właśnie, to pokazuje, że się historia nie skończyła. I życzyłbym, żeby demokracja liberalna pokazywała zdolności modernizacji, innowacyjności i transformowania się tak, żeby dalej zachować prawa człowieka i wolności, jednocześnie, żeby ludzie Zachodu byli konkurencyjniejsi od Chińczyków, lepiej budowali i tak dalej. Bo bez tego po prostu ci, co lepiej budują, mają cykle technologiczne i technologie. W pewnym momencie przychodzą, mają więcej pieniędzy, więcej wojska, więcej sprawczości i podporządkowują tych, którzy nie mają. Innymi słowy, nie ma ucieczki od stanięcia do rywalizacji techniczno-organizacyjnej z Chinami. I to jest rewolucyjne, przyzna pan, panie Konradzie, bo młodzież współczesna lubi YouTube'a, lubi posłuchać muzyki, a nie lubi uczyć się matematyki, nie? Fizyki. Ja nie mówię oczywiście o pańskim liceum elitarnym, ale tak w szerokich masach. No jest naprawdę, a to przed nami jest. To jest przed nami.